No i to jest moja bitwa kutrem P T dwadzieścia. Tylko ten kuter ma coś takiego, ten amerykański malutki, że o te dwa karabinki dwanaście przecinek siedem milimetra, ale on nie może strzelać do przodu, bo, wieży, bo zasłania wieżyczka. Muszę się obrócić do wroga bokiem. Dobra, i płyniemy na A. I to cztery torpedy. No nie, to chyba trzeba Q. Się wybiera wyrzutnię. Aaaa, czekaj, trzeba Q. I wybieram sobie wyrzutnię, którą chcę odpalać. A tak jak wcisnę spację, to wszystkie cztery.
Wielkie dzięki!
Sojusznicy przejęli strefę.
No, trzeba się tu, tu rozglądać
Wrogowie przejęli strefę.
Bardzo dziękuję!
bacznie. dwanaście kilometrów na godzinę, no co? No to chyba nie ten mówi, co ten. Eee, to trzeba całą parą, no zasuwać na A. Aj, mnie zatopił. Nie, uprzemy się ponownie tym samym kutrem. Nie, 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 nie. Tak jest dużo. Płyniemy na A. Będziemy uparci, kurczę, płyniemy na A i nie ma chuja. Ten był duży, było puszczać te torpedy. Ja pierdolę. Ale jakoś po swojemu, a nie jak tam pokazuje ten dziwny celownik.
Pokazuje chuj wie co. Tak powiem wam szczerze, że ten celownik pokazuje dobrze, ale
Wrogowie przejęli strefę.
pokazuje przy takim kursie, jaki będzie miał.
Strefę.
I utrzymywał, że trafię.
Przejęliśmy inicjatywę.
No wiadomo, że on zmieni kurs. Ej, mnie rozwalił. Nie, na takie duże łódki to nie ma co płynąć. Popłyniemy na B, gdzie tam wszyscy skupili się.
Bardzo dziękuję.
O Boże! Ta naprzód, ta odmowa naprzód. Ja no trzeba ten A popłynąć. Płyniemy tą wysp.
Uwaga na wskazany kwadrat! Uwaga na wskazany kwadrat!
No kto mnie strzela?
Sprawdzić mapę.
Kurczę, nie mogę trafić niczym. Ja dziękuję, no co za porąbane. Gdzie te pociski leciały, kurczę.
Dziękuję.
Nie, no to jest, to jest kurczę, nie, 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 nie do opisania.